Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom.pl. Dziś trochę w innej odsłonie, takiej roboczej, ze względu na to, że pojawiła się mega promocja na te słuchawki. Ja już miałem bardzo dawno temu przygotować taką wideo recenzję tych słuchawek, ale jakoś cały czas brakowało mi czasu. Słuchawki Soundcore Q30 z ANC, czyli z wygłuszaniem tego, co dzieje się nam na zewnątrz. I powiem Wam szczerze, słuchawki kosztują poniżej 250 zł, w tej chwili w promocji jeszcze mniej i są porównywalne we wszystkich wideorecenzjach z Sony, które kosztują 1000 zł, więc jest tutaj ogromna różnica. A czy jest ogromna różnica w jakości i odsłuchu? No i cóż Wam muszę powiedzieć, tej różnicy nie ma. Nie jest to czterokrotnie gorsza jakość, wręcz przeciwnie, one są tak blisko Sony, że to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Słuchawki, jak widzicie, wyglądają w ten sposób. Jeżeli chcemy je odgiąć, to do góry sobie dajemy. Jak tu widzicie, tu mamy lewą, tu mamy prawą, więc ja sobie je przełożę tak, żeby były prawidłnie. O, w ten sposób. Prawda? Zakładamy sobie na ten. Możemy sobie tutaj spokojnie rozkładać. Ja zazwyczaj mam na ten trzeci ząbek. Ciach, nie? No i mamy sobie tutaj super. Co jest mega fajnego w tych słuchawkach, to że jeżeli włączymy kabelek, możemy włączyć ANC, więc nawet jeżeli przez mini jacka słuchamy, czy na przykład w samolocie, żeby tam się nie kłócić z obsługą, że Bluetooth ma być wyłączony, to to wszystko działa. Jak widzicie, możemy sobie to odgiąć całkowicie i są w ten sposób składane. No i fajnie, bo w ten sposób też jesteśmy je delikatnie w stanie odgiąć. Więc jeżeli chodzi o to, jak leżą na głowie, leżą fenomenalnie. Te tutaj gąbeczki są mega miękkie. Zobaczcie, ja noszę okulary i mimo tego, że noszę okulary, one są w stanie tu dzięki tym bardzo miękkim gąbkom bardzo dobrze przylegać. Czyli to ANC nam będzie bardzo fajnie działało, nawet jeżeli nosimy okulary. A jest to na tyle miękkie, że po prostu to nie przeszkadza. Ja byłem tym mega zaskoczony. Ja generalnie nie lubię słuchawek nausznych, ale ze względu na tą nową pasję, którą postanowiłem realizować, czyli granie na imprezach, miksowanie, to te słuchawki są po prostu czymś genialnym. Dlaczego są genialne? Dlatego, że ja mogę na nich bardzo cicho słuchać muzyki, gdzie na zewnątrz mamy bardzo głośno, czyli gra muzyka i nie niszczę sobie słuchu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeżeli pracujemy w domu i potrzebujemy wyciszyć się od otoczenia, to te słuchawki też się fenomenalnie sprawdzają. Nie słyszymy po prostu tego, co się naokoło nas dzieje. Mam znajomego, który pożyczył ode mnie te słuchawki na powiedzmy jeden dzień I tak mu się spodobały, że na drugi dzień dostałem od niego przelew blikiem, żeby po prostu sobie kupił nowe, bo wiedział, że akurat bez problemu mogę sobie je zamówić. I mi ich po prostu nie oddał, ze względu na to, że tak po prostu przydawały mu się w pracy z domu, że no nie było po prostu dla niego innego rozwiązania, jak po prostu sobie tego typu słuchawki kupić. No i taka przypowiastka, ale to pokazuje do tego, jak możemy wykorzystywać te słuchawki. Jeżeli chodzi o jakość muzyki, jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Ja tutaj nie mogę się do niczego przyczepić. Mamy ten equalizer, mamy tutaj dużo predefiniowanych stylów, mamy też indywidualny styl. W aplikacji możemy sobie zapisać ten styl tak, że nawet jeżeli zresetujemy telefon lub przenosimy pomiędzy urządzeniami, to i tak to naprawdę bardzo fajnie działa. Taka mała dygresja, dlaczego ja w ogóle porównuję je z Sony i jakim prawem to robię? Znajomy ma te Sony i na imprezie na chwilę mi dał je i stestowaliśmy je z tymi słuchawkami. I różnica w ANC była tak mała, że nie jest po prostu warta dopłacania tej czterokrotnie wyższej sumy. Drugi znajomy pożyczył mi te słuchawki, żeby sobie tak posłuchać ich w domowym zaciszu. No i jakość dźwięku, oczywiście mówimy teraz o źródłach, których ja słucham, czyli powiedzmy Spotify, YouTube i tak dalej, w dobrej jakości, nie w tej rewelacyjnej flaku i tak dalej. I tej różnicy ja nie czułem. Ja nie słyszałem różnicy i nie widzę potrzeby, żeby dopłacać czterokrotnie więcej do tych słuchawek. To taka mała dygresja. Wracamy do głównego tematu. Tak jeszcze w skrócie, to jest opakowanie, które przyszło do mnie z AliExpress. Ono troszeczkę różni się od tego, co było wcześniej dostępne, bo wcześniej dostępne w Polsce było takie kwadratowe. I ma taki fajny woreczek. W woreczku znajduje się kabel mikro USB, przepraszam, USB-C plus mini jack. A tutaj mamy instrukcję też, w jaki sposób, o, tutaj jest taka maluteńka, w jaki sposób te słuchawki złożyć, żeby się tutaj zmieściły. Fajne to jest, bardzo mało miejsca zajmuje, do tego mamy możliwość tego chwycenia sobie. Opakowanie jest mega twarde, więc dla mnie to jest mega przydatne, jak właśnie transportuję te słuchawki. Jeżeli chodzi o te dodatkowe rzeczy, no to co? Tutaj to sobie zobaczycie już na zdjęciach i na filmiku. Pełna recenzja ze zdjęciami jest oczywiście na blogu. Tutaj mamy USB-C, włączanie, diodę informującą o trybie pracy, no i tryb ANC, żeby włączyć i wyłączyć. Tutaj mamy wejście mini jack, play i pauza, głośniej i ciszej. Co ważne, prawa słuchawka, czyli ta, po przyłożeniu do niej ręki w ten sposób, przez kilka sekund, włącza nam lub wyłącza nam tryb ANC, więc możemy w tym momencie porozmawiać z kimś bez najmniejszego problemu. A jeżeli mamy telefon z NFC, to jeżeli my sobie te słuchawki tutaj włączymy, słuchawki są w tej chwili włączone, to ja oczywiście od razu dostaję komunikat, że słuchawki mają dobrą moc. Wystarczy, że przyłożę sobie po prostu tutaj do tej płytki te słuchawki i automatycznie one mi się połączą z tym telefonem. Czekajcie.
O, ciach. I słuchawki w tej chwili są połączone z telefonem. Mega szybkie, mega to fajnie działa i powiem Wam szczerze, ja byłem tym mega pozytywnie zaskoczony, bo jest to po prostu wygodne. Nieważne, nie musimy wyszukiwać tego urządzenia, po prostu tylko przykładamy i już mamy połączone. Tutaj są takie otworki, żeby też to ciśnienie nam za dużo się nie robiło w uszach. To też bardzo fajne, te dodatkowe mikrofony. Szum, jeżeli chodzi o rozmowy, też jest w porządku. No i co? W skrócie, w tej cenie te słuchawki są genialnym wyborem. Ja akurat wiecie, że jestem cebulą, nie lubię wydawać za dużo i wydanie 1000 zł na słuchawki było dla mnie czymś po prostu nierealnym, czymś, czego nie byłem w stanie przeskoczyć. Te słuchawki zapłaciłem za nie wtedy 300 zł, a w tej chwili możemy je kupić za mniej niż 250, więc no po prostu warto. Szybkie nagranie, szybka informacja, no i to tyle. Do zobaczenia na kolejnych filmach i zasubskrybujcie kanał. Dzięki. Cześć.